Dziś rozpoczęły się XVII. Międzynarodowe Targi Budownictwa Drogowego AUTOSTRADA-POLSKA. Kieleckie hale wystawiennicze odwiedziło ponad 800 firm z całego świata. Tegoroczna edycja Targów Budownictwa Drogowego AUTOSTRADA-POLSKA po raz pierwszy odbywa się w nowej scenerii. Wystawców i zwiedzających goszczą nowo wybudowane obiekty oddane do użytku latem ubiegłego roku. Targi, które potrwają do 13 maja, otworzył minister infrastruktury Cezary Grabarczyk. Do Kielc przyjechali przedstawiciele ponad 800 firm.
Targi drogownictwa to wspaniała impreza, to impreza w skali krajowej, międzynarodowej, która jest tutaj w Kielcach praktycznie od wielu lat i możemy mówić, że jest to duma ziemi świętokrzyskiej. To możliwość spotkania wszystkich tych, którzy są zainteresowani, którym na sercu leży budowa polskiej sieci dróg i to nie tylko dróg o tym najważniejszym standardzie czy autostrad, ale dróg i regionalnych, i tych dróg o znaczeniu powiatowym i gminnym. To logicznie ułożona, zbudowana, dobrze wykonana sieć dróg jest tym nerwem gospodarki.
XVII. Międzynarodowe Targi Budownictwa Drogowego AUTOSTRADA-POLSKA oferują wszystko to, co niezbędne jest przy budowie dróg ekspresowych i autostrad. Obecni tam wystawcy to najwięksi producenci maszyn i sprzętu budowlanego oraz nowoczesnych rozwiązań technologicznych. W halach wystawienniczych zaprezentowane zostały ciężkie maszyny, sprzęt budowlany, materiały i surowce do budowy dróg oraz urządzenia do ich oznakowania. Na targach można obejrzeć również elementy infrastruktury związane z eksploatacją dróg i autostrad. Odbywająca się z wielkim rozmachem impreza zrobiła duże wrażenie na wicewojewodzie świętokrzyskiej Beacie Oczkowicz.
No, targi są potężne, wystawcy praktycznie światowi i europejscy. Sprzęt, który widziałam, naprawdę mnie przeraża, znaczy przeraża w sensie wielkości. Technologia idzie bardzo naprzód, także myślę, że nasze drogi spokojnie mogą być wykonane, jest tylko kwestia pieniędzy. Chociaż jak pan minister powiedział, te pieniądze będą coraz większe. Głównie dzięki dotacjom unijnym możliwy jest ten rozwój.
XVII. Targi AUTOSTRADA-POLSKA odbywają się równolegle z siódmymi Międzynarodowymi Targami Infrastruktury Traffic Expo oraz 13. Międzynarodowymi Targami Maszyn Budowlanych i Pojazdów Specjalistycznych Maszbud. Prestiż i niebagatelne znaczenie targów w środowisku branżowym podkreślają zarówno wystawcy, jak i zwiedzający, twierdząc, że jest to wydarzenie, na którym po prostu nie wypada nie być, jeśli chce się być na bieżąco z wszelkimi innowacjami.